A to auto Zespołu Szkół Mechanicznych w Białymstoku w barwach Ukrainy z antywojennym hasłem No War. MechaniakZUkrainą. Reklama nadaje się w sumie na wojnę z takim wyposażeniem.
To dzień dobry.
Witam. Skąd taki pomysł na samochód? Szkoła Mechaniczna w Białymstoku.
Pomysł jakby zrodził się z sytuacji, która zaistniała.
Barwy Ukrainy, hasło bez... Stop wojnie, tak? Tak to można przetłumaczyć, tak.
Tak. Pierwotnie auto miało służyć do tego, że miał być to pojazd serwisowy, czyli pojazd, który no, uczniowie razem z nauczycielem będą mogli pojechać gdzieś do klienta, który gdzieś tam na mieście ma problemy z autem, nie może odpalić i takie auto, taki autoserwis, taka szybka pomoc mechaniaka i też pokazać, że takie też możliwości są, jeśli chodzi o mechaników.
Mhm. Taka szybka pomoc. Tak. Mhm.
Auto pozyskaliśmy, dostaliśmy od CBA, tak, do Centralnego Biura Antykorupcyjnego.
O, to ciekawa historia.
Tak, ciekawa historia.
A to dlatego widzę takie zbrojenie z przodu jest, tak? Do taranowania.
Tak, auto było użytkowane przez właśnie CBA.
<laughs> Operacyjne.
Operacyjne było złomowane, bo było w stanie takim już jak na złom.
Musieliście je uratować pewnie, tak?
Tak, musieliśmy je rozebrać na części.
Mhm.
Pomagały nam tam firmy różne i żeśmy wspólnymi siłami ukończyli, żeśmy je pomalowali w ten kolor żółty, a kolor niebieski żeśmy dokleili, jak wybuchła wojna i żeśmy stwierdzili, że na razie będziemy tutaj wspierać Ukrainę i będziemy solidarni z Ukrainą.
Mhm. Tak. No jasne.
Trochę woziliśmy tym samochodem na początku paczki, tak jak były zbierane, to też pomagaliśmy przy wożeniu tych paczek.
Mhm.
No a w tej chwili no, jakby podkreślamy to, że ta wojna dalej jest i że wspieramy Ukraińców. No a jeśli chodzi o pierwotny zamysł i cel tego auta, to w każdej chwili możemy zdjąć folię i działać, także to nie przeszkadza jedno drugiemu.
Jasne. Jasne. Poza tym pamiętam, sam byłem na otwarciu, wy chyba macie auto elektryczne też. Macie parę takich innowacji, nie?
Tak, mamy pojazdy i elektryczne, i mamy też różne ciekawe rozwiązania.
Tak.
No staramy się, żeby tam urozmaiciać chłopakom te zajęcia.
Mhm.
W tej chwili robimy karta takiego elektrycznego. No cały czas coś tam przychodzi do głowy.
O. W wyścigach wraków będą startować uczniowie?
W wyścigach wraków będzie nasza ekipa startowała, bo tutaj już rozmawialiśmy, ale nie teraz 4 czerwca, a później.
Mhm. W jakichś następnych, tak.
Tak, jakichś następnych, ale to na zasadzie takiej, że tutaj auto będzie od prezesa, a tylko ekipa z mechaniaka.
Wyścigach, jasne. Mhm. Jasne, dobra, dzięki.
Dzięki.